Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Dźwigar jest podstawą konstrukcji większości samochodów osobowych, utrzymuje jednostki i to na nim postrzegana jest większość obciążeń. Podłużnice w samochodzie są ułożone parami, łącząc się z nadprożami, w ten sposób powstaje konstrukcja nośna, która zapewnia sztywność nadwozia. Większość elementów nadwozia i niektóre agregaty samochodu są przymocowane do tej ramy. Przyglądając się konstrukcji, można zauważyć, że detal ten przypomina drabinę, w żargonie nazywaną dźwigarem samochodu. Co to jest i jakie jest jego przeznaczenie, powiemy dalej. Pod względem wytrzymałości i niezawodności dźwigary są trudne do porównania z czymś innym. Są one przeznaczone do ekstremalnie dużych obciążeń, które wynikają nie tylko z ciężaru samochodu, ale także z jazdy po naszych drogach. Są w stanie wytrzymać przez długi czas obciążenia udarowe, które powstają, gdy koła uderzają w dziury. Funkcje, które spełnia amortyzator samochodowy. Sam termin pochodzi z języka francuskiego, gdzie słowo to oznacza poruszanie się wzdłuż czegoś. Termin ten jest stosowany do wielu konstrukcji inżynieryjnych tego rodzaju, wykorzystywanych w kolejnictwie, samolotach, a nawet statkach. Konstrukcja nośna tego rodzaju jest obecna w większości samochodów, z wyjątkiem tych, w których elementem nośnym jest rama. W klasycznych samochodach osobowych dźwigar rozciąga się wzdłuż nadwozia i wzmacnia je w miejscach, w których siedzą pasażerowie i przymocowane są ciężkie elementy samochodu. W pewnym sensie dźwigary działają jak amortyzator między nadwoziem a zawieszeniem. Część energii pochłanianej z drogi, która mogłaby zostać przeniesiona na nadwozie, jest tłumiona przez konstrukcję nośną. Gdyby nadwozie było tak sztywne od samego początku, pasażerowie i kierowca absorbowaliby każde uderzenie znacznie silniej niż w przypadku takiej konstrukcji. Dlatego też, aby zapobiec temu efektowi, przednia część samochodu jest zaprojektowana tak, aby mogła nieco zamortyzować uderzenie, a nie po prostu całkowicie się zdeformować. Aby spełnić takie zadanie, w projekcie przewidziano specjalne rozwiązania konstrukcyjne. Są one zapewniane na różne sposoby. W niektórych miejscach grubość dźwigara jest nieco zmniejszona, a szerokość przekroju zmieniona. Otwory technologiczne są wykonywane w miejscach, które przenoszą minimalne obciążenia statyczne. Tworzone są specjalne fałdy, które w przypadku silnego uderzenia podczas wypadku pozwalają na zgniecenie dźwigara pojazdu. Dzięki temu ciało z ludźmi w środku cierpi mniej. Konstrukcja nośna pochłania energię kinetyczną i przejmuje całe obciążenie, a uderzenie przenoszone na kabinę pasażerską jest znacznie słabsze. Rodzaje istniejących konstrukcji nośnych. Przede wszystkim należy powiedzieć, że montaż konstrukcji nośnej w samochodzie odbywa się w różnych pozycjach. Widać to na odpowiednich zdjęciach. Zależy to głównie od modelu samochodu i jego przeznaczenia. Rozróżnia się taki układ dźwigarów: poziome o równoległym ułożeniu względem siebie, zakrzywione, biegnące wzdłuż dna i powtarzające jego kontury, pionowe, pod kątem. Każdy z tych typów jest często spotykany w dość nieoczekiwanych pojazdach, nawet ciężarówkach i S U V-ach. Pierwszy typ konstrukcji jest bardziej charakterystyczny dla pojazdów o zwiększonych możliwościach terenowych. Ze względu na pionowy układ, projektantom udaje się uzyskać płaską podłogę, znacznie zmniejszoną w porównaniu z klasycznymi samochodami. Niemal taki sam efekt w przypadku samochodu dają i poziomo zakrzywione dźwigary, tylko dzięki temu zwiększa się również bezpieczeństwo bierne. Jak widać na zdjęciu podwozia większości samochodów, między dźwigarami znajdują się poprzeczki. Są one rodzajem usztywnienia nadwozia, są one umieszczane na różne sposoby, prostopadle do dźwigara, w kształcie litery X lub K. W większości przypadków poprzeczki są wykonane z profili stalowych, wygiętych pod żądanym kątem. Jeśli weźmiemy pod uwagę samochód osobowy, to w nim poprzeczki są spawane, w ciężarówce są one mocowane za pomocą nitów. Do dźwigarów przymocowane są specjalne wsporniki, na których następnie mocowane są jednostki samochodu. Plusy i minusy dźwigara samochodowego. Ogromną zaletą konstrukcji dźwigarowej w samochodzie jest to, że zapewnia ona niezbędną sztywność przy niewielkiej masie. Niewielka masa zapewnia wyższy poziom prowadzenia, a samochód staje się bardziej zwrotny. Maksymalne bezpieczeństwo bierne jest zapewnione dzięki zastosowaniu pewnych rozwiązań konstrukcyjnych, o których mówiliśmy powyżej. Istnieją jednak pewne wady. Każda jednostka pojazdu, silnik, skrzynia biegów itp. jest zamontowana na dźwigarze. Dzięki temu zapewnione jest wzajemne połączenie. A jeśli nadwozie zostanie uszkodzone w wyniku silnego uderzenia, ucierpią również elementy techniczne. Ze względu na specyfikę konstrukcji, Dźwigary są rzadko naprawiane. Główne problemy samochodu związane z dźwigarami. Głównym problemem związanym z taką konstrukcją samochodu jest to, że z czasem metal ulega efektom zmęczenia, więc po dziesięciu latach pozornie solidna konstrukcja może w rzeczywistości taka nie być. Jeśli samochód uczestniczy w poważnym wypadku drogowym, dźwigary ulegają poważnym odkształceniom, co znacznie wpływa na ogólne osiągi samochodu. Możliwe jest przemieszczenie silnika, elementów zawieszenia. Przywrócenie pierwotnego wyglądu może być niezwykle trudne lub niemożliwe. Kiedy pęka dźwigar samochodu, całe nadwozie traci swoją wytrzymałość. Dlatego nawet po drobnym wypadku konieczne jest sprawdzenie stanu konstrukcji nośnej, nawet jeśli nadwozie wydaje się być w dobrym stanie. W zależności od stopnia uszkodzenia maszyny określa się rodzaj prac naprawczych. Jeśli samochód jest samochodem ramowym, a dźwigary zostały uszkodzone, ich wymiana nie będzie trudna. Jeśli dźwigar był jedną z części nośnych nadwozia, sytuacja wygląda znacznie gorzej. Często zdarza się, że wymiana dźwigarów jest niemożliwa lub po prostu nie ma sensu. Jeśli deformacja jest częściowa, możliwe jest wyciągnięcie części nośnej nadwozia na specjalnym stojaku. Z jego pomocą można próbować przywrócić parametry do oryginału, ale wytrzymałość na pewno będzie gorsza od wersji wykonanej w warunkach fabrycznych. Zdarzają się wypadki, po których nie da się wyciągnąć konstrukcji i trzeba ją wymienić. Nieprawidłowy dobór dźwigara do wymiany, nieprawidłowe spawanie lub mocowanie konstrukcji doprowadzi do ponownego szybkiego uszkodzenia nadwozia. Biorąc pod uwagę, że głównym celem dźwigara jest wzmocnienie nadwozia, konstrukcja ta staje się niezwykle ważna dla samochodu. Dlatego też naprawie tej części, jeśli jest to konieczne, należy poświęcić maksymalną uwagę pod względem jakości. A WordPress komentarz Hello World.